Złotych. Kup wybrany odkurzacz Bespoke Jet lub Jet. Zostaw opinię i otrzymaj zwrot do pięciuset złotych na konto. Wychodzimy!
Też tak macie, że się boicie, że wasze dzieci tak...
Kurwa. No proszę Państwa, czekam, aż tutaj zakończymy ten etap naszych przygotowań do dzisiejszego turnieju. W ramach tych przygotowań cały czas tutaj walczę z internetem, bo strasznie lejkowaty. E, po demonstracjach wczoraj. Miejmy nadzieję, że mimo wszystko mniej szkodliwa. Chociaż co do tego to można mieć oczywiście wątpliwości, do tego, że, że jest podobna sytuacja generalnie. Bardzo słabe łącze. E, nie wiem za bardzo oczywiście, no, e, czy to przeminie, czy nie, no bo wczoraj pamiętamy, że była nadzieja, a i tak ten lejek przeszkodził nam w turnieju. Dzisiaj jest podobne ryzyko, że może taka sytuacja wystąpić, więc generalnie sytuacja bardzo nieciekawa. Bardzo nieciekawa i na to się nic nie poradzi. Niestety. Jest bardzo nerwowo i no i w związku z tym wiadomo, jak to wygląda, prawda? No, będzie nerwowo, e, bo turniej już się zaczął. Jest dwudziesta zero osiem. My za chwilę dołączymy do turnieju, ale zanim dołączymy, musimy dokończyć blok reklamowy. Jeszcze została mi minutka dosłownie tego oglądania. Na szczęście mamy rating dodatni, dlatego yy, możemy na turniej się spóźnić. Tutaj nic takiego się nie stanie jeszcze, że yy, prawda, yy, stracimy ważny turniej. No to nie jest dla nas ważny turniej. Dla nas najważniejsze turnieje to są turnieje Pucharu Świata i Normal Hits, bo to tam mamy najwięcej okazji do, do dobrych wyników. Pozostałe turnieje są tutaj turniejami dodatkowymi, na których musi-, możemy być, ale nie musimy. Dzisiaj będziemy ze względu oczywiście na to, że to turniej miesięczny, więc yy, na takich turniejach po prostu wypada być. Bo czasami jest po prostu więcej zawodników niż na innych turniejach, więc pod tym względem na pewno jest jakiś prestiż, no i nadzieja na to, że będzie coś lepszego.
Odkurzacz, jakiego potrzebujesz, teraz ze zwrotem do pięciuset złotych. Kup wybrany odkurzacz Bespoke Jet lub Jet. Zostaw opinię i otrzymaj zwrot do pięciuset złotych na konto. Wychodzimy!
Też tak macie, że się boicie, że wasze dzieci tak szybko wyfruną?
To wy? Filmy mamy w domu.
Na razie samotność nam nie grozi.
Rządzisz. Disney Plus na start przez rok w prezencie z telewizją w Polsat Box. Polsat Box.
Co? O nie, to będzie prosta reklama.
Zostały chyba dwie reklamy.
Prosta jak promocji w Aldi. Promocyjne ceny w Aldi zawsze masz od pierwszej sztuki. Nie musisz kupować więcej niż potrzebujesz, czy robić skomplikowanych obliczeń. Trzy za dwa przy zakupie dziesięciu i z kuponem. O nie, coś w promocji zawsze od pierwszej sztuki. Tak się oszczędza.
Proste.
Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Houston, mamy promocję!
Pewne rzeczy robimy inaczej.
Ale są też takie, które zawsze nas łączą. Delektuj się chwilą z lodami Milka.
Nietypowy koniec. Heh.
Sponsorem programu jest właściciel marki pomp ciepła Kaisai.
Zostały sponsory.
Na wspólne chwile z programem zaprasza jego sponsor Fujifilm, producent aparatów natychmiastowych Instax.
Sponsorem programu jest producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków ze spilantolem Botuline Perfekta.
I tyle. Nareszcie <laughs> etap ten nasz wtedy dobiegł końca. A teraz, proszę Państwa, przenosimy się do skoków i miejmy nadzieję, że, że mimo tego naszego spóźnienia uda nam się jednak wyciągnąć z tego turnieju najlepsze. Przed nami dwadzieścia minut emocji, bo tyle mniej więcej będziemy rywalizować, więc bądźcie z nami, za chwilę zaczynamy. Podoba mamy tylko połowę turnieju, ale lepsza połowa niż jedna trzecia. Pamiętajmy, że połowa to, to też są szanse na dobre wyniki, więc yy, idąc tym tropem trzymamy kciuki, żeby było jak najlepiej. Za chwilę startujemy. Za dwie minuty.
Śmieci, nie zabrałem. Ja kurtkę miałem, nie? Od tego Jarka. Czerwoną, ale obróciłem, kurwa.
No i proszę Państwa, zgodnie z zapowiedziami przenosimy się do dzisiejszych emocji. Najpierw turniej online, później turniej offline, drużynowy turniej Polski. Ale najpierw ten turniej teoretycznie przyjemniejszy, bo tam, gdzie toczyć się będzie walka o wyższe cele.
E, ze słabych zawodników mamy tylko dwóch, Cezarego Kwiatka oraz Dominika Andrzejczuka. Liderem turnieju jest Robert Szczepaniak dzisiaj, co ciekawe. Drugi Feder. Dzisiaj generalnie chyba z czołówki za bardzo zawodników nie ma. W przeciwieństwie do dnia wczorajszego, dzisiaj taka obsada trochę skromniejsza. Sitarz, Kawka, Uber, Szczepaniak, Kubiksyt, Muszyński, Marcin Przybyła, Jan Szczerba, Wilamowski. Generalnie mamy co najmniej dziesięciu zawodników, którzy potrafią latać. Trzech podstawowych to tacy zawodnicy, którzy mają mankamenty generalnie. Eee, tutaj widzimy, no tak, Sitarz, Kawka, oczywiście Uber to są typowi lotnicy, Szczepaniak nie na każdym chyba obiekcie, ale też stara się być solidnym wynikiem. Puszka atakuje serii finałowej i proszę zobaczyć, co on zrobił, prawda? dwieście trzydzieści metrów, wydawałoby się z niczego, ale pokazał, że można było osiągnąć tutaj dobry wynik. Eee, przed nami dwanaście konkursów. Mamy nadzieję, że przynajmniej to miejsce czternaste zajmiemy w turnieju. Powinniśmy zająć, bo oczywiście no realnie no, sama frekwencja daje nam troszkę za darmo, można powiedzieć, te punkty. No i kłopoty techniczne się wkradają już na początku, więc ryzyko jest, że niestety nas wyrzuci generalnie, chociaż miejmy nadzieję, że to tylko, że to tylko takie nasze mm, niepotrzebne obawy. dwanaście konkursów. Ja przesądzę o tym, czy dzisiaj będzie dogrywka, czy nie. Dogrywka tylko będzie, jeśli, jeśli będzie poniżej tysiąca stu. Dlatego, że jest turniej lotów. Yy, turniej, w którym trudno oczekiwać od nas sukcesu. Więc każdy wynik, który da choć trochę radości, na pewno będzie przez nas oceniany pozytywnie. Mamy kłopoty techniczne. Klasycznie. Internet jednosprzętowy. Chyba będzie problem, proszę Państwa. Ale no, na razie zapisało wynik, chociaż tyle dobrego, ale zobaczymy, jak to dalej wygląda. Na razie nie jest obiecujące, chyba że to sprawy techniczne tylko. A internet jest w porządku, no to już inna sprawa, ale proszę zobaczyć, co się dzieje w Kulmi. Fatalny początek notujemy. Będziemy przy okazji wiedzieć, ile możemy stracić w innym konkursie punktów, prawda? No ale tu będzie miejsce trzynaste, Andrzejczuk. E, nie od owego skoku, nie wiadomo dlaczego. Co on tutaj robi? Czy sobie zbija rating, czy co? No my czekamy, oczywiście szczęście będzie potrzebne, ale mamy ewidentnie kłopoty techniczne, które trzeba będzie zażegnać. Ale na razie nie widzę na to, żeby to było możliwe. Boję się, że później te zacinki wpłyną na to, że nas, po prostu nas wyrzuci. To, będzie, to nie będzie długotrwałe, co prawda, no bo prawdopodobnie nie będzie potrzebny, ale mimo wszystko. Teraz dwieście i pół metra, no szału nie ma, prawda, widzimy sami. Dwa loty zepsute, Kawka wygrywa zawody. Zaczynało od miejsca tylko symbolicznego, że jesteśmy po prostu. Rating nam spadał trzy punkty, więc jak będzie rating nam spadał trzy punkty, to rating spadnie poniżej tysiąca stu. Więc wiemy, że musimy oczywiście mieć lepsze wyniki. Tak, tutaj nie, nie możemy sobie pozwolić na takie scenariusze, jak w tym momencie to wygląda. No teraz to wygląda bardzo nieciekawie generalnie. Za chwilę zobaczymy, co będzie dalej. Planica. Letalnica, proszę Państwa.
Naprawdę trochę się obawiam tutaj sytuacji, bo strasznie laguje, ale być może to wynika ze złej pogody. Też tak może być. Tutaj może być co najmniej kilka czynników, które wpływają na tę sytuację, którą mamy obecnie. I w związku z tym, no teraz w Palnicy będzie szansa, żeby się przełamać. To na pewno. To pokazuje kwalifikacja dwieście trzydzieści trzy metry. Będzie to miejsce w okolicach dziesiątego. Muszę włączyć internet jednak, bo tutaj naprawdę te lagi są niepokojące wręcz. Więc żeby troszkę zminimalizować ryzyko wyrzucenia z gry, no to działamy zapobiegawczo. Pierwszy lot niestety już dużo gorszy, bo trochę kłopotów ma na progu. dwieście cztery metry, widzimy miejsce ostatnie niestety. Nie jest to dobra informacja oczywiście, ale to nie wiadomo, ale to wiadomo nie od dziś. No teraz zdecydowanie lepiej. Pod względem odległości dwieście trzydzieści trzy. No i to trochę więcej radości, ale miejsce ostatnie.